Halo, halo, witam, witam. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę inaczej, pionowo, akurat po bieganiu. Może też głos troszeczkę słabszy i nagłośnienie, bo nie mam odpowiedniego sprzętu dzisiaj, ale to tak ad hoc. Ad hoc wideo, ad hoc nagranie, ale nie przemyślenia z tym związane, bo zresztą jak wiesz sam, no jesteśmy w ciężkim okresie, tak? Jesteśmy po prostu w takim momencie świata i w Polsce, że generalnie jest smutno, tak? Jest smutno pod względem pandemii, jest smutno pod względem praw człowieka, kobiet i tak dalej, i tak dalej. I nie zazdroszczę tym ludziom, tak? To znaczy nie zazdroszczę tym, co orzekali w Trybunale Konstytucyjnym, nie zazdroszczę tym, co muszą podejmować te decyzje związane z lockdownem, nie z lockdownem, tak, i tak dalej, z zamykaniem gospodarki. To są ciężkie tematy, to nam może się tak wydawać, że to jest tak hop, a to się okazuje, że żadna decyzja tu nie jest dobra, tak, I tyle. No i obserwujemy różne protesty i tak dalej. Niektórzy jakby stawiają sobie za punkt honoru protestować i nawet wręcz po prostu, że to jest konieczność, tak, bo to buduje postawę, pokazuje, że masz postawę obywatelską, postawę co do innych ludzi, że stajesz w obronie i tak dalej. Ja oczywiście znowu ani nie sądzę, ani nie przytakuję. Ja dzisiaj, zresztą ja w ogóle od lat nie jestem, jestem daleki od polityki i tak dalej, i tak dalej, niemniej jednak to wszystko na nas wpływa i trzeba się jakoś tam do tego ustosunkowywać. Ale w każdym razie to, co ja chcę ci dzisiaj powiedzieć, taki przekaz ode mnie, że tak naprawdę to, na co ty masz wpływ, to jest tylko i wyłącznie twoja własna aktywność, tak? I w biznesie, i w życiu. Bo zobacz, protesty protestami, te wszystkie rzeczy, hejtowanie pandemii i tak dalej, no to oczywiście, tak? Tylko pytanie jest, co to zmieni, nie? Co to zmieni? Co to zmieni dla ciebie dzisiaj, nie? Co to zmieni w kontekście tego, że nie będziesz miał zaraz pracy? Co to zmieni w kontekście, że nie będziesz miał za co wyżywić swojej rodziny, tak? Co to zmieni, że w kontekście tego, że nie masz dzisiaj poduszki finansowej? Co to zmieni, że musisz się pomyśleć jak najszybciej o przebranżowieniu? O tym, żeby po prostu zacząć zarabiać z innego źródła, bo rachunki chcą być opłacone, a ty chcesz być najedzony. Może się mylę, tak?
Także co to zmieni w tym kontekście, nie? Ja wiem, ktoś teraz powie, dobra, Marcin, bagatelizujesz, wiesz, problemy i tak dalej, to nie jest wszystko takie hop, nie? I tak dalej, to nie jest po prostu takie trywializowanie. Oczywiście tak, tylko że ja obserwuję to zjawisko na zasadzie petenta, że mi się coś należy, ja jestem do czegoś predestynowany, ja po prostu muszę to mieć i tak dalej od lat, nie? Od lat. Ludzie, którzy mają podejście na zasadzie mi się należy, ja tu jestem i weź mi daj, zawsze są w czarnej dupie. Zawsze. Tak? Zawsze, niezależnie od tego, czy to jest życie prywatne, czy to jest po prostu życie biznesowe. Zawsze. I dzisiaj to jest to samo, tak? Oczywiście fajnie, super protestować na rzecz innych i tak dalej, tylko pytanie jest, co to w twoim portfelu zmienia? Co to zmienia po prostu w twoim życiu codziennym, nie? Bo jest taka zasada, że nie jesteś w stanie pomóc komuś, jeśli sam nie masz. Nie jesteś w stanie pomóc, wiesz, uzdrowić kogoś, jeśli sam jesteś chory, rozumiesz? I ja w swoim życiu miałem wiele okresów ciężkich i wtedy, kiedy zrzucałem odpowiedzialność na zewnątrz, tak, że inni są winni, że oni są winni temu, że ja wpadłem gdzieś tam w długi, że ja miałem to czy co innego w swoim życiu, to do tej pory, kiedy właśnie tak mówiłem, że to jest na zewnątrz, że to jest poza mną, że to nie ja jestem winny, tylko oni, zawsze byłem w czarnej dupie, tak? Zawsze. I w momencie, kiedy pewnego dnia usiadłem sobie i powiedziałem: Marcin, to wszystko jest twoja wina, po prostu musisz wziąć to na klatę i cokolwiek by się nie działo, po prostu spierdoliłeś, tak? To od tego momentu zaczęły się dziać po prostu niesamowite rzeczy. Wiedziałem, że to ja mam tą siłę sprawczą. No i dzisiaj tak naprawdę ja ciebie zachęcam do tego, żebyś wziął odpowiedzialność za swoje własne podwórko. Najpierw za siebie może przede wszystkim. Coach Mike mówi to tutaj w kontekście ogarnienia kuwety, tak? Ogarnij swoją kuwetę, czyli że sprawdź, w czym masz dzisiaj problem. Czego się boisz, tak? Czego masz niedostatek, co będzie, jak to tak potrwa jeszcze 5-6 miesięcy, takie coś, a poza tym ciężką sytuację i kryzys będziemy odczuwać jeszcze przez najbliższe kilka lat. To pytanie jest, co się zmieniło w twojej kuwecie? Nie? Bo fajnie jest oczywiście dla dobra wszystkich dzisiaj tam skandować i protestować i tak dalej. To jest wszystko oczywiste. Tylko pytanie jest, co to zmieni u ciebie? Co to zmieni, tak?
Tak jak mówię, są bardzo poważne rzeczy i mówię, nie chciałbym być na żadnym miejscu dzisiaj, brać odpowiedzialności za to, co się dzieje, naprawdę. Ale wiesz co? Ja się już boję sam o swoją własną odpowiedzialność za siebie. I to jest wyzwanie dzisiaj dla każdego z nas. Tak? Żeby wziąć odpowiedzialność za siebie. Dzisiaj ja też biorę odpowiedzialność za ludzi, którzy ze mną współpracują, za firmę i tak dalej. Tylko to, co mam jakby przewagę dzisiaj, to jest to, że od 11 lat mówię o tym, że każdy z was, każdy, który ogląda to wideo, nagranie, może po prostu zbudować swoją dodatkową poduszkę, można powiedzieć finansową, swoje dodatkowe coś, co będzie go karmić, niezależnie od tego, jaka jest sytuacja na świecie. Tak? Bo dzisiaj są takie możliwości. Zaufaj. Jedyne, co musisz zrobić, to zaufać, że jest taka możliwość, że są tacy ludzie, którzy tak od lat po prostu robią i dzisiaj za bardzo ich to nie przejmuje. Oczywiście mnie przejmuje fakt po prostu, w jakim my jesteśmy momencie, tak? W świecie i co się w ogóle dzieje w momencie w historii i tak dalej. Oczywiście, że mnie to przejmuje. Ale na chleb i masło mi zawsze wystarczy. Cokolwiek by się nie działo, no chyba że wojna przyjdzie, tak? Rozumiesz? I dlaczego? No bo 11 lat temu zrzuciłem odpowiedzialność z kogoś i wziąłem na siebie odpowiedzialność. Rozumiesz? Czyli ja wziąłem odpowiedzialność za to, co jem, czy będę miał co jeść, gdzie mieszkam, czy będę miał gdzie mieszkać, czy ja mam samochód, czy nie mam samochodu, rozumiesz? Ja wziąłem za to odpowiedzialność. Problem jest dzisiaj tylko taki, że niestety większość ludzi, nawet nie dzisiaj, no ale dzisiaj to się uwidocznia, tak? Po prostu nie chce wziąć odpowiedzialności. I to jest problem. To jest problem, tak? Dlatego to, co ja ci polecam i do czego cię zachęcam i rekomenduję, to jest po prostu wzięcie odpowiedzialności za to, co robisz, za swoją własną kuwetę, za swoją własną rodzinę. Zobacz, w czym mają dzisiaj problem, z czym się zmierzają, jakie mają po prostu potrzeby, tak? Pomóż im, ale z drugiej strony pomóż też sobie. Pomyśl, co się zmieni, jeśli nic nie zmienisz. Kiedy w marcu wchodził lockdown, my z kumplami, z marketerami, z innymi ludźmi, którzy od 11 lat już zarabiają inaczej, działają inaczej, po prostu idą lepszą drogą, można powiedzieć, tak? Jeśli chodzi o styl życia. Mówiliśmy o tym. Masz czas. Naucz się, zobacz, jak można się przebranżowić, naucz się innej profesji, tak? Bo ja dzisiaj nie mówię o tym, ty słuchaj, rzuć wszystko, co teraz robisz i po prostu, wiesz, zacznij zarabiać przez internet. To nie o to chodzi.
To nie o to chodzi. I też nie mówię ci, zacznij zarabiać przez internet, bo biznes sieciowy, marketing sieciowy to nie jest zarabianie przez internet. To jest po prostu, to są tylko i wyłącznie zakupy za pomocą internetu, ale to nie jest zarabianie przez internet, bo to jest rozmowa z drugim człowiekiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest błędnie czasami postrzegane. Nie ma znaczenia, to jest medium po prostu, które nam pozwala budować relacje i budować po prostu i komunikować się z innymi ludźmi, ale to nie jest biznes, to nie jest zarabianie przez internet. Tak, zarabianie przez internet, oczywiście my też zarabiamy przez internet, sprzedajemy kursy, szkolenia, produkty różne i tak dalej, ale biznes sieciowy, którego ty możesz się nauczyć, to nie jest po prostu zarabianie przez internet. Tak? Okej, nie ma żadnego znaczenia. Słuchaj, tak jak powiedziałem, masz szansę, tak? Bo to się nie skończy. To jak mówią specjaliści, to jest druga fala, można powiedzieć, niektórzy mówią, że pierwsza dopiero, tamta się nie skończyła i będą kolejne, tak? To się pociągnie jeszcze co najmniej kilka lat. Szczególnie, że będziemy tak czuć po prostu, odczuwać te skutki tego wszystkiego jeszcze co najmniej kilka lat. I masz szansę po prostu. Jedyne, co musisz zrobić tylko i wyłącznie, to zaufać, bo odpowiednie osoby masz w swoim towarzystwie. Ja nie mówię o sobie nawet, tak? Tylko masa ludzi, których obserwujesz w internecie, oni dzisiaj są w stanie ci dać narzędzia, są w stanie ci dać kierunek, są w stanie ci dać pojazd, wehikuł, który cię po prostu wyprowadzi z tego, co dzisiaj jest, nie? Tak jak powiedziałem, nie chodzi o to, żebyś rzucał wszystko dzisiaj i teraz od jutra staje się innym człowiekiem. Nie. Tylko to, na co masz wpływ, to jest twoja własna aktywność. To jest, zobacz, do takich trywialnych przykładów ci po prostu to sprowadzę. Jest prosta zasada. Wczoraj się dowiedzieliśmy na przykład, że dzisiaj nie gramy meczu ligowego, bo tam z powodu koronawirusa przeciwna drużyna, tam trenera ma na kwarantannie i tak dalej, tak? I teraz oczywiście, tak, mógłbym latać, gadać, hejtować na fejsie, po prostu wow, kurde, miał być mecz, nie ma meczu, wiesz, mógłbym po prostu się wkurwiać z tego powodu i tak dalej. Ale w to miejsce wziąłem odpowiedzialność i mówię, aha, okej, dobra, nie ma, czyli wczoraj się dowiedziałem, wczoraj pobiegałem, dzisiaj pobiegałem, zrobiłem jednostkę treningową, czyli jakby w płucach wyszło to samo właściwie i nie mam na to wpływu. Tak, mogę sobie wziąć piłkę, sam pokopać, zrobić żonglerkę jakąkolwiek. Ja wiem, że ja teraz to spłycam dla takich prostych rzeczy, ale to chodzi o postawę. Rozumiesz? To chodzi o postawę, żebyś to zrozumiał, że tylko i wyłącznie swoją własną aktywność masz wpływ i tylko możesz ją pokierować w dobry sposób, taki, który będzie sprzyjał tobie, i możesz pokierować to w zły sposób, który pójdzie para w gwizdek i gówno za przeproszeniem z tego będzie wynikało. Rozumiesz? Tak jak mówię, trzeba służyć ideom, trzeba służyć społeczeństwu oczywiście, ale to, do czego ja ci dzisiaj zachęcam, to jest to, żebyś ogarnął właśnie swoją własną kuwetę, żebyś ogarnął swój własny porządek w domu, świata, codzienności. Do tego cię zachęcam. To jest kwadrans na proste, ale niełatwe. Mam nadzieję, że rozumiesz, o czym mówię.
Jeśli nie, oczywiście masz jakieś wnioski, masz po prostu jakieś spostrzeżenia, dawaj znać. Jeśli oglądasz to na blogu ProsteAleNiełatwe.pl, no to w komentarzu. Jeśli oglądasz to na YouTubie, to po prostu tak samo daj znać w komentarzu, podyskutujmy. Tak jak powiedziałem, w żaden sposób nie jestem przeciwnikiem i nie jestem po prostu jakimś hejterem, który mówi nie, nie sprzeciwiaj się temu, co się dzieje dzisiaj na świecie, co się dzieje po prostu, jeśli chodzi o życie nowe, poczęte, tak, i tak dalej. Ja nie mówię o tym. Oczywiście, tylko tak jak mówię, jaki jest twój wpływ, jaki ty masz na to wpływ, nawet jeśli będziesz po prostu codziennie skandował, codziennie protestował, jaki masz na to wpływ? I co się zmieni dzisiaj w twoim życiu, jeśli będziesz to robił? Zrób to, co możesz dzisiaj z tym, co masz, tu i teraz, żeby po prostu mieć lepiej. Pozdrawiam cię serdecznie, miłego dnia i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.